Potrwa do 8 sierpnia. Jackowski potwierdza. Polacy na to czekają. Krzysztof Jackowski nie przestaje dzielić się swoimi wizjami. Wiele z nich miało swoje odzwierciedlenie w przyszłości. Czy tak będzie i tym razem? Krzysztof Jackowski doczekał się masy fanów. Jasnowidz z Człuchowa wielokrotnie udowadniał, że jego słowa mają pokrycie w rzeczywistości. Jego dogłębne analizy gospodarcze i polityczne, połączone z wizjami, cieszą się ogromnym zainteresowaniem. Polacy chętnie zaglądają do mediów społecznościowych wizjonera, aby dowiedzieć się, co ich czeka. W ostatnim czasie Krzysztof Jackowski w dużej mierze skupia się na konfliktach zbrojnych, sytuacji gospodarczej i ewentualnych kryzysach. Często zabierał również głos tuż przed wyborami prezydenckimi. Trafnie wówczas przewidział, że Karol Nawrocki będzie nowym prezydentem RP. Część Polski bez prądu. W ostatnich miesiącach było głośno o brakach w dostawie prądu. Zdaniem Jackowskiego, już niebawem będzie czekało to część Polski. Część Polski, spory kawałek, 1/4 powierzchni kraju nagle zostanie bez prądu. Będzie taki regionalny blackout, kojarzy mi się, że to będzie dotyczyło okolic Olsztyna, Białegostoku i Warszawy. To będzie duży problem z prądem. On nie będzie trwał długo, ale będzie dużo się o tym mówiło. Te blackouty to są ćwiczenia, NATO ćwiczy w realu nawigację, działanie bez prądu. I takie ćwiczenia będą też w części Polski. Taki będzie sierpień i wrzesień. Brak prądu to jednak nie wszystko. W ostatnich tygodniach pogoda nie rozpieszcza Polaków. Upały krzyżują się z nawałnicami, burzami i gradem, a niektóre regiony walczą z suszą. Jasnowidz z Człuchowa podzielił się swoją wizją na sierpień i wrzesień. Jest istna tragedia na Pomorzu. Ciągle jak nie zimno, to pada. Każdego dnia coś leci z nieba. To jest przerażające. Ta zmienność, która jest w tej chwili, która była przez cały czerwiec i połowę lipca, jeszcze będzie trwała. To potrwa do 8 sierpnia.
A w sierpniu czekają nas dwa bardzo ładne, dłuższe okresy. Te dwa okresy przerwie kilka dni brzydszej pogody. Sierpień będzie najsuchszym miesiącem tego lata. Wrzesień będzie wyjątkowo ładny i ciepły. I początek października też. Jakby lato miało obsuwę. Ładna pogoda potrwa do 10 października, przekazał Krzysztof Jackowski.